Cola czy Coke? French fries czy chips? A może crisps? Water or soda? Receipt czy bill, a może check? Zobaczcie, ile słów podobnych można się w nich pogubić. Dziś pokażę Wam, jak poprawnie zamawiać coś w restauracji i nie zaliczyć wtopy. Cześć, z tej strony Alicja, zawodowo zajmuję się uczeniem już prawie od 30 lat i dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak poprawnie zamawiać jedzenie, picie w restauracji. Ten filmik w sumie przeznaczony jest zarówno dla osób początkujących, które słabo znają angielski, nawet nie znają angielskiego, średnio zaawansowanych i zaawansowanych, czasami klienci biznesowi, którzy potrafią sami ułożyć jakiś biznesplan, mówią mi o tym: Pani Alu, mam problem z zamawianiem w restauracji ze znajomością podstawowych słówek. A więc możecie sobie to odświeżyć lub się tego nauczyć. Początkujących zachęcam do zapoznania się ze słowami, rozszerzenia tych słów, bo zobaczcie, często jest tak, że osoby, które nas obsługują gdzieś w innych krajach, ja nie mówię o Anglii, ja nie mówię o Stanach, podam Wam taką tutaj historyjkę, anegdotkę. Jeden znajomy opowiadał mi, który lubi jeździć, lubi podróżować, jak był w Japonii i w Japonii w dobrych hotelach wydawało mu się, że obsługa dobrze zna angielski, ale miał taką sytuację, że poszedł zrobić sobie pranie i zacięło mu się to pranie właśnie w tej suszarce. Ponieważ on dobrze zna, bardzo dobrze zna angielski, bo prowadzi swoją firmę i często ma kontakty jakieś marketingowe i od razu poszedł do pani na recepcji i powiedział jej takie zdanie: I'm very sorry, but my laundry got stuck in the tumble dryer. I pani ta z recepcji zrobiła, słuchajcie, wielkie oczy, kompletnie go nie zrozumiała. I on po jakimś czasie stwierdził, że ten angielski taki recepcyjny, który oni tam używają, jest to taki język wyuczony. Ktoś nie był przygotowany na to, że jakiemuś klientowi pranie by się w suszarce zacięło. Czyli w podobny sposób, zobaczcie, możemy skopiować jak gdyby ich sukces, może za wyjątkiem tej wtopy, i tych wyrażeń możecie nauczyć się na pamięć i z większą pewnością siebie będziecie wchodzić do restauracji, będziecie zamawiać coś po angielsku. A więc do brzegu zaczęłabym od wyrażenia, które jak raz się nauczycie, będzie Wam towarzyszyć w wielu, wielu sytuacjach. I to jest całe wyrażenie, całe pytanie. Can I have, i tu możecie sobie coś tam wstawić, please, albo can I get, please, czy mogę prosić. Zobaczcie, angielski nie ma słówka czy jako takiego osobnego. To słówko czy zawsze sobie robicie Przestawiając operator. No i oczywiście to, co na początku Wam podałam, cola czy Coke. Macie ochotę na Coca-Colę, oczywiście zawsze zamawiacie Can I have a Coke, please? Ja tutaj mieszkam w Krakowie, zapominają czasami panie kelnerki i proponują klientom Coca-Cola, a przecież Coca-Cola to jest nazwa firmy, a nie nazwa produktu. Jeśli wchodzicie do restauracji, jesteście bardzo głodni, na pewno zaczynacie od starters i starters mają też swoją nazwę appetizers. Pamiętajcie, dwie nazwy, starters, appetizers. I co tam chcecie? Czy lubicie tomato soup, cream soup? Ja często zamawiam pumpkin soup, czyli zupę dyniową. Na starter możecie też się spotkać z fruit salad. Nazwy podstawowego mięska. Z pewnością znamy chicken. Do chickena możemy sobie dodać duck czy turkey. W lepszych restauracjach, gdzie menu może ma takie większe opisy, czasami są te opisy takie, te dania są opisowe, to zobaczcie, chicken, duck i turkey będą miały nazwę poultry, czyli drób. Z mięska beef, wołowina króluje często w restauracjach, veal, cielęcina, no i moja ulubiona, jak jestem w Anglii, lamb. Tak się wymawia. Słówko lamb wymawiacie bez tego B, to jest jagnięcina. Polecam Wam w Anglii zamówienie jagnięciny w sosie miętowym. Lamb in mint sauce. Rybki. Do you like fish? Very healthy. I recommend. Bardzo zdrowe. Salmon, łosoś. Cod, dorsz. Trout, pstrąg. Jeżeli jesteście na południu, squid, kalmary. Tuna, tuńczyk. No, gdzieś może w zimniejszych krajach, tak jak Polska, herring, śledź. Lubicie taką rybkę doradę, mamy ją coraz częściej w Polsce. Ona ma nazwę sea bream. I moi drodzy, na koniec zostawiłam sobie krewetki. Krewetki w angielskim mają dwie nazwy i są to inne rodzaje krewetek, bo prawns to macie te malutkie, takie bardziej białe, troszkę wyglądają jak robaczki, one często do sałatek są dodawane. Pamiętajcie, to będą prawns, jak znajdziecie, natomiast te z pancerzykiem, które trzeba obrać przed zjedzeniem, mają nazwę shrimps. I jestem ciekawa, to jest moment, gdzie ja sobie łyknę, a Wy zasubskrybujecie mój kanał i koniecznie dacie mi znać, jakie side dishes, czyli dodatki, dobieracie do mięska albo do ryby. Bo zobaczcie, tutaj może w Polsce side dishes mamy większy wybór. Często gdzieś za granicą to typowe potatoes, rice, no kasz nie mają. Czasami jest quinoa, taka delikatna taka kaszka, zresztą dobra dla osób, które cierpią na cukrzycę. Natomiast czy wiedzieliście o tym, że batat to jest po prostu prosta nazwa sweet potato? Sweet potato. Czyż angielski nie jest prosty?
Czasem mi się wydaje nawet, że prostacki. Kochani, ale teraz alergie. Jeśli macie alergię, nauczcie się tych wyrażeń i zobaczcie, zamiast skomplikowanych pytań, does this dish contain nuts? Czy to danie zawiera orzechy? Albo, co gorsze, czasami jeżeli byście zadali pytanie otwarte, jak słabo znacie angielski, to możecie się wpakować trochę w kłopoty, bo ktoś wam tam zacznie opisywać. Czyli może zamiast pytania what is this dish made of, może wystarczy od razu powiedzieć, nauczyć się I'm allergic to nuts, gluten and dairy. Dairy to będzie nabiał. No i oczywiście nie byłabym sobą, gdybym Wam nie powiedziała o vegetables, warzywkach. Nie wiem, jakie tam macie ulubione. Pewnie tomatoes, jakie jeszcze mogą być sałatki. Cucumber, sałatka z ogórków. Zwróciłabym uwagę na dwie rzeczy. Na nazwę courgette, bo zobaczcie, jakbyście byli w Stanach, to macie ułatwione zadanie, bo cukinia będzie miała taką samą nazwę cukinii. Natomiast Anglicy na cukinię mówią courgette. I bakłażan. Bakłażan też jest taki troszkę inny, jeśli chodzi o nazewnictwo, bo Brytyjczycy na bakłażana mówią aubergine, Amerykanie mówią eggplant. Komuś skojarzyło się to z wielkim, nie wiem, jajkiem. Jeśli chodzi o deserki, nie będę Was zanudzać, nie wiem, jakie tutaj ciasta często za granicą są inne niż w Polsce, tak? Natomiast pewnie warto pamiętać, że apple pie to jest szarlotka, cheesecake to jest sernik. Pamiętajcie tylko o tym, że pewnie kelner Was zapyta po waszym, czy nie wiem, przy zamówieniu, would you like your dessert now or later? To pewnie byście nawet jakimś tam jednym słowem mogli sobie poradzić, now czy later. I kochani, przechodząc do płacenia, do tego krytycznego płacenia, to zwróciłabym uwagę, że w ogóle w restauracji nie trzeba używać słówka receipt, bo receipt to jest paragon, pokwitowanie, czyli can I have a bill please? Can I have a check please? Ta druga wersja jest wersją amerykańską. Albo może prościej by było po prostu I'd like to pay. I zobaczcie, to wyrażenie I'd like też fajne, jest fajne do zapamiętania. Jak zapomnicie can I have, czy mogę prosić, możecie zawsze też zastosować to wyrażenie I'd like. No i taka rzecz, na którą chciałabym jeszcze zwrócić uwagę, jeżeli jesteście a bit freaky about healthy food, troszeczkę zwariowani na punkcie zdrowego jedzenia, tak jak ja jestem zwariowana, to pamiętajcie, że zero konserwantów. Będziecie gdzieś, nie wiem, też kupować jakieś produkty. Konserwanty mają dwie nazwy, additives i druga nazwa preservatives. Troszkę dziwnie, nie? No też Też się często wszyscy dziwią. I już naprawdę ostatnia, też ciekawostka. Wyobraźcie sobie, że w Anglii, Anglia nie ma, jeśli chodzi o restaurację, nie ma czegoś takiego, nie ma takiej organizacji jak Sanepid. No nie wiem, tak jest po prostu. A więc jak będziecie w Anglii, oni mają znowu takie naklejki i to jest obowiązek. Każda restauracja, jak sobie wchodzicie, to ma naklejkę Food Hygiene Rating, czyli taką skalę, jeśli chodzi, wiecie, o higienę, o zdrowe żywienie i tak dalej, zdaje się od 1 do 5, a więc zwracajcie na to uwagę. Mamy czas wakacyjny, mam nadzieję, że będziecie w stanie pozamawiać coś po angielsku i nie będziecie takimi sytuacjami się już stresować. Dajcie znać, czy wyjeżdżacie, jakie słówka używacie w angielskim restauracyjnym i do zobaczenia w kolejnej części. Pa, pa!